Oj nie, w zielku jest ryba. Oj, po rybie. Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku serii Poznaj i Złów. Dzisiaj zapolujemy na płoć. Dzisiaj po raz kolejny jestem na Krznie. Jak widzicie, dosyć sporo filmów z tej serii Poznaj i Złów na tej rzece. Natomiast po prostu, jeżeli występują blisko mojego miejsca zamieszkania rozliczne gatunki, które chcę złowić w ramach tej serii, to po prostu zamierzam z tego korzystać. Jeszcze w jej trakcie najeżdżę się po wielu, wielu łowiskach, myślę w całej Polsce nawet. Natomiast dzisiaj na Krznie, o której już Wam dużo opowiadałem przy okazji poprzednich filmów z niej, więc powtarzać się nie będę. Natomiast mimo wszystko coś ciekawego powiedzieć można, chociażby to, że jeszcze nie tak dawno temu leżał śnieg, były mrozy, a nawet rzeka zamarzła na parę dni, co nie zdarzyło się od paru lat. Jednakże teraz to wszystko stopniało i poziom wody jest naprawdę fajny, wysoki, więc liczę na to, że właśnie to podniesienie znaczne poziomu wody i ocieplenie spowoduje, że te ryby zechcą żerować i że może coś fajnego uda się złowić. Dodatkowo przy okazji jednego z filmów, filmu o uklei, wspominałem Wam, że Krzna jest dość regularnie zatruwana. Niestety niedawno znów się to wydarzyło, dokładnie w Sylwestra. Jakaś plama oleju ciekła rzeką. No i na szczęście śniętych ryb nie było, ale no chcielibyśmy, żeby ten system wykrywania sprawców był bardziej skuteczny, a kary dotkliwsze, żeby to po prostu nie sprawiało, żeby ludzie tego nie robili, żeby nie zanieczyszczali tych rzek, tak? Ale no jest jak jest. Niestety mamy takie realia, jakie mamy. Być może mówię trochę cicho, może mój głos jest trochę zachrypnięty, niedawno byłem chory, ale już jestem na tyle dobrej formy, żeby tu posiedzieć z wami. Kolejną ciekawostką, o której wam mogę opowiedzieć, jest to, że wspominałem, że bobry tutaj na Krznie żyją w norach.
Natomiast tej zimy zaobserwowałem, że zaczęły budować tamę. Tutaj wrzucę Wam jakieś przebitki sprzed jakiegoś czasu, kiedy jeszcze śnieg leżał, kiedy to zaobserwowałem, jak to wygląda. Zobaczcie, tu mamy ślad działalności bobrów. Ścięły dość potężne drzewo, jak widzicie. No i tutaj mają swoją autostradę. Można zaobserwować ich tropy. No i tędy sobie lezą aż do wody. Ciekawe, czy ją tam zbudują. Pewnie nie, zakładam, że ludzie im na to nie pozwolą, no ale ciekawe, ciekawe dosyć to jest. Drugą ciekawą rzeczą jest to, że szereg drzew, które tu na brzegu rosną, są poobijane siatką, która ma chronić właśnie drzewa przed tym, żeby bobry ich nie gryzły. Bardzo fajne rozwiązanie, przyznam się, kiedyś sam obiłem jedno z drzew, jak jeszcze inne nie były poobijane, ponieważ łowiłem spod tego drzewa klenie, więc po prostu kupiłem tą siatkę, obiłem drzewo i zauważyłem, że teraz zaczęły się takie działania na szerszą skalę dziać, bardzo fajnie. Miejmy nadzieję, że to przyniesie skutek, no bo tych drzew jest szkoda, tak? Ich jest po prostu nad Krzną i tak, i tak niewiele. No cóż, tyle chyba z takich ciekawości o rzece. No mówię, stan wody naprawdę fajny, wysoki, więc zobaczymy, jak się będzie łowiło. Jeśli chodzi o sprzęt, jakiego używam do połowu płoci na spinning, no to jest to wędka o gramaturze wyrzutu do 1,5 grama, do tego bardzo cienka żyłka. No i na końcu zestawu znajduje się niewielka główka o gramaturze od 0,3 do 1 grama. Tutaj na Krznie na dzisiejszą wodę używam gramatury pół grama. No i na końcu mała przynęta. Jako przynęt możemy używać wszelkiej maści imitacji niewielkich robaków, małych rybek, larw, pijawek i wszelkich tego typu rzeczy. Haczyki mam bezzadziorowe, ponieważ takie łatwiej jest po pierwsze odhaczyć, po drugie z zaczepu wyjąć, bo niestety jak mamy taki lekki sprzęt, to zaczepy często kończą się zerwaniem, a mając haki bezzadziorowe uda nam się często tego zerwania uniknąć, jeżeli na przykład ten zaczep obejdziemy, tak? Nie mówię, że ultralightowy spinning jest najskuteczniejszą metodą łowienia płoci. Myślę, że zarówno gruntówka, jak i przede wszystkim przepływanka spławikowa, no to są metody, które najlepiej nam się sprawdzą przy połowie tego gatunku. Natomiast pomyślałem, że to będzie bardzo ciekawe, jeżeli pokażę Wam, jak ten gatunek można złowić na inną metodę niż klasyczne, tradycyjne metody. A ponadto myślę, że wielu ludzi chciałoby się dowiedzieć, w jaki sposób łowić białoryb na ultralekki spinning.
Dodatkowo też ja nie lubię spławików, stąd taki wybór, a nie inny. Po prostu zdecydowałem się na łowienie metodą spinningową. Przynosi mi to więcej przyjemności, ryby też się trafiają i to nawet niektóre całkiem fajne na tym lekkim bardzo zestawie. Taka ryba daje bardzo dużo frajdy. I to jest chyba najważniejsze w wędkarstwie, żebyśmy czerpali po prostu z wędkarstwa przyjemność. Nie mam tu się co za wiele o tym sprzęcie rozwodzić. Opisałem wam, jak wygląda, pokazałem przynęty. No i tak naprawdę to nie jest tu nic skomplikowanego w budowie tego zestawu. Prosty zestaw spinningowy, bez żadnych przyponów, bez żadnych kombinacji, udziwnień. Zwykły zestaw, najprostszy. Myślę, że więcej tutaj ciekawości może być w tym, jak ja łowię konkretnie, więc zaraz wam opowiem, w jaki sposób tą przynętę prowadzę, łowiąc białoryb na spinning. Imitującą jakiegoś małego robaczka w rzece. Nie nadaję jej pracy szczytówką, ponieważ tutaj nurt nią merda, a ona jest na tyle miękka, że w tym nurcie się wije. Jedyne co robię, to po prostu łowię w ten sposób, że podwijam pół obrotu korbką, potem zatrzymuję na parę sekund, potem znowu podwijam, no i oczekuję nabrania. Dzisiaj jest stosunkowo ciepło, więc takie łowienie jest przyjemne, ale gdy jest zimno, no to marznące ręce utrudniają trochę takie cierpliwe i bardzo dokładne, mozolne łowienie. No ale niestety właśnie ta metoda łowienia zimą jest najskuteczniejsza na spinningowy białoryb, przynajmniej z moich doświadczeń. Jak widzicie, prowadząc przynętę na ultralajcie, trzymam palec na blanku wędki. Dzięki temu wyczuwam każde najdrobniejsze drganie, które tam się wydarza z przynętą. I nawet jeżeli tego na szczytówce albo w nadgarstku nie widać, to jestem w stanie wyczuć, że coś na przykład skubie. Albo że mam jakiś zaczep. W porze roku płotek szukam w takich miejscach, jak tu widzicie, gdzie jest chociaż trochę spokojniejszej wody, jakieś może wsteczne prądy, troszkę głębsze zatoki. Generalnie ta ryba jest bardzo ospała i nie ma ochoty walczyć z nurtem. Patrzcie na to. Mam ukleję za ogon.
No i o takie rybki mi właśnie podgryzają cały czas i nie dają się dobrać do płoci, więc chyba założę większe obciążenie. Celem dzisiejszej wyprawy, dzisiejszego połowu jest płoć. Płoć to ryba, która no, dla większości wędkarzy nie jest w sumie pożądanym gatunkiem, z uwagi na to, że najczęściej trafiają się w sumie małe płotki. No i często jest ona traktowana jako niechciany przyłów, kiedy próbujemy łowić większą białą rybę, leszcze, karpie, liny chociażby. No i na te płotki z reguły się narzeka i stara się unikać ich brań. Płocie mogą jednak osiągać dosyć spore rozmiary, dwukilowe się zdarzają, nawet większe, 50 cm długości. No to są takie płocie, ale jest ich bardzo mało. Już taka płoć powyżej 30, okolicy 40 cm to jest naprawdę duża płoć. Mam nadzieję, że coś takiego uda mi się dzisiaj złowić. Płocie to ryby, które chyba każdy wędkarz zna i myślę, że wiele osób, które nie są wędkarzami również. No bo po prostu płoteczka to jest najpopularniejsze chyba określenie na rybę. Nawet koń Wiedźmina Geralta w serii Andrzeja Sapkowskiego nazywał się Płotka. Jeżeli chodzi o te ryby, występują one wszędobylsko, zarówno w rzekach, <clears throat> jak i w jeziorach, w stawach. Nawet znoszą zasolenie wody i można je w przybrzeżnych rejonach Bałtyku trafić. Płocie to ryby ławicowe. Z reguły przemieszczają się w dosyć sporych grupach i tu w zależności od rozmiaru ryb, raczej im większe sztuki, tym te grupy są mniejsze. Ale zdarzają się, jeżeli na łowisku występuje bardzo dużo dużych płoci, no to wtedy będziemy mieli spore grupy dużych ryb. Jeżeli chodzi o płocie, charakterystyczna ryba, srebrne ubarwienie z ciemnym grzbietem, czerwone płetwy, takie w zasadzie można powiedzieć pomarańczowo-czerwone, pomarańczowe oczy. No i jak można odróżnić płoć od wzdręgi, bo to jest częste pytanie, bardzo dużo ludzi myli te dwa gatunki. Płocie posiadają właśnie pomarańczowe oczy, a oprócz tego ich ubarwienie jest srebrne z płetwami pomarańczowo-czerwonymi, wzdręga jest bardziej złota z krwisto-czerwonymi płetwami. A oprócz tego płoć ma aparat gębowy skierowany dolnie. Jest tak dlatego, że jest to ryba, która przede wszystkim żeruje przy dnie. Oczywiście zdarza się również, że żeruje w toni, jednakże przede wszystkim jest to ryba denna. Wzdręga z kolei ma aparat gębowy skierowany górnie, ponieważ to ryba żerująca w powierzchniowych warstwach wody.
Tak można odróżnić te dwa bardzo podobne do siebie gatunki. Płoć bywa również mylona z jaziem, z kleniem, ale tutaj te różnice są już jeszcze większe i tak naprawdę nie będę się nad tym aż tak rozwodził. Myślę, że o tym opowiem przy okazji filmu o jaziu. Natomiast tutaj najważniejsze jest właśnie to, jak odróżnić od wzdręgi. Generalnie płocie nie są bardzo pożądanym i cenionym gatunkiem, ale można je złowić praktycznie w większości zbiorników wodnych. No i dlatego też nie zdecydowałem się na to, żeby gdzieś nie wiadomo daleko jeździć, po prostu dlatego, że te płocie mogę łowić pod domem. Większym wyzwaniem jest znalezienie sporych osobników tego gatunku. No i tutaj zima jest to okres, kiedy do tych dużych płoci można się dobrać, ponieważ ta drobnica nie jest aż tak aktywna i łapczywie żerująca. Jeśli chodzi o płoć, to nie należy zapominać o jej dużej wartości w łańcuchu pokarmowym wód, w których występuje, dlatego że jest to ryba rozmnażająca się dosyć szybko. Jest ona jednym z podstawowych źródeł pokarmu drapieżnika i tu nie tylko szczupak będzie na płoć polował, ale również bolenie, również sandacze. One nie pogardzą płotkami, dlatego też jest to ryba często niedoceniana, pomijana i nieuważana za nie wiadomo jak ważny gatunek dla ekosystemu. Jednak mimo wszystko warto się nad nią pochylić i warto ten gatunek szanować, podobnie jak ukleje, ponieważ jego wartość po prostu przyrodnicza jest dosyć spora. No dobra, tyle ode mnie o tym gatunku. Miejmy nadzieję, że teraz uda mi się jakiegoś osobnika dla Was zaprezentować. No i jest. Pierwsza płotka. Trochę daje, ale zaraz. No i proszę bardzo. Właśnie po takie płotki przyjechaliśmy ze spinningiem. No i zobaczcie, jest płotka spinningowa. Piękna rybka. Myślę, że około 20 cm spokojnie ma. No i dopóki mi statyw się nie wywróci, to pokażę Wam tu bliżej. Zobaczcie, są te charakterystyczne czerwone oczy, płetwy w kolorze pomarańczowo-czerwonym, u wzdręgi są one bardziej jaskrawe. No i sama płotka chce jak najszybciej, jak widzicie, wrócić do wody. Rybka, aparat gębowy, zobaczcie, nie jest skierowany tak górnie jak u wzdręgi. Przepraszam, że mnie tu przycina i mojej twarzy nie widzicie, ale najważniejsza jest chyba ta płotka, którą udało się złowić na spinning i mam nadzieję, że to nie będzie jedyna dzisiejszego dnia. Dobra, wraca do wody.
Wiaterek przygnał deszcz, więc jeszcze chwilę w deszczu będzie trzeba popróbować. Nie jest to na szczęście jakaś ulewa ogromna. No i brania ustały, odkąd zmienił się właśnie i wzmógł wiatr. Chyba nie trafiłem po prostu z pogodą, no ale mam nadzieję, że jeszcze coś uda się wydłubać. Ej, od razu łapczywe branie uklei, jak tylko przynęta wpadła do wody. Już myślałem, że przestały brać dlatego, że coś większego tu wpłynęło i je odgoniło. A gdzie tam? Udało się jedną płotkę przychytrzyć. A tak to tylko mi uklejka Scooby-Dooby. Ten wiatr, o którym wspominałem, na początku przygnał jakiś delikatny, przelotny deszczyk, ale teraz już nie pada, tylko że się ochłodziło i jest pochmurno, więc no ja liczę na to, że w sumie jak pojawiły się chmury, to może te płocie będą bardziej aktywne. O, coś jest, ale to była uklejka. No teoretycznie tam, gdzie jest ukleja, w powierzchniowych warstwach wody, tam w dennych powinna być płotka. Znaczy powinna być, nie musi być, ale jest to możliwe. Tylko że no ta przynęta mocno kusi właśnie uklejki. Dobra, jak widzicie, leje jak z cebra, więc wygoniła mnie pogoda do domu z nad wody. Odkąd się zmienił ten wiatr i układ pogodowy, to skończyły się brania. Więc nie połowiliśmy może jakoś super specjalnie, fantastycznie. No ale weźmy pod uwagę, że to jest nadal zima, tak? Więc jak na to, że udało się trzy jakieś tam rybki złowić, no to spoko, nie? Przede wszystkim udało się złowić płoć, pokazać wam, jak ta rybka wygląda, opowiedzieć o niej, no i pokazać, że można ją łowić na spinning również, nie tylko na popularne robaki. Więc kolejny gatunek zaliczony, kolejna ryba z naszej listy odhaczona.
No i widzimy się następnym razem, kiedy to będziemy polować na kolejny gatunek ryby. Trzymajcie się, cześć! No ze spinningiem to tak jest, powiem wam, że człowiek idzie parę kroków, potem rzuca, potem znowu parę kroków, znowu rzuca. I nagle okazuje się, że przyszedł taki długi kawał, że do samochodu idzie, idzie i końca nie widać. Łatwo się zagubić, zapomnieć, kiedy się łowi ze spinningiem.